Tak. Ej no!
Odbijaj, kurwa!
No jedną stronę tylko trzyma.
Ej no, coś na jedną stronę i tylko w jedną stronę leci.
Mi też na jedną stronę gdzieś poleciał, kurwa wręcz tego nie.
Niedawno mówi, że zimówek mu szkoda.
Dobra, ale cię złapiesz się, on cię zatrzyma i cię rzuci. A jak ją trzyma, to wiesz.
Ale jakby na dwa to lepiej.
Zaraz Ujo to przyjedzie, to zobaczycie, co to będzie.
Na jedną stronę.
No.
Zrobili mi ręczny, kurwa.
To
Kurwa.
Chciałem, kurwa,
na zawsze w lewo.
Spokojniejszy.
zawsze kurwa.
Też łapię na jedną stronę.
Ile w dupę leci
700 zł zapłaciłem.
O, i teraz tak.
Da!
Pójdzie.
Ale urwał! Ale to było dobre!
Kurwa.
Nie było to uciekło.
Patrz, jaki ręczny ma chłop.
Ale jebana szyba, ja cię pierdolę! Gdzie on jeździł?
No po tartaku siadał.
Serio?
Ja pierdolę!
Na czerwono! Będzie ręczny? Zablokowało raz chuj. Nie wiem, o co chodzi. Kurwa,
Krawężnik! O!
Ale ciepło.
to się zapieka, nie? To się zapieka, nie?
Śmierdzi, nie?
To trzeba pierdolnąć i się odblokuje.
Chodź tu środowisko.
No.
Nie wiem, czy jak to jest u ciebie.
Tak, albo
Bo u ciebie się blokuje. Co, w koło?
Nie, pierdolę, nie.
To się źle skończy zaraz, coś mi się wydaje.
Kurde, tak przecież Ujo gazu nie daje, tak leciutko.
No i u niego leciutko leci.
No.
Popatrz na Sudoła samolot, a popatrz na Uja.
No, krzył jest mniejszy.
<laughs> Ile mniejszy i lżejszy.
I ile właśnie elegancko Uja lata.
Bo jest lżejszy i mniejszy.
No.
I lepiej go ten.
Chłopie, ma pizdę.
Nie o to chodzi.
Nie o to chodzi.
Nie, logicznie to pizda.
Ale ma też pizdę, chłopie.
Powiem ci, on miodowy ręczny
Ale po co ci pizda?
Ale jedziesz trochę więcej, jedziesz szybciej.
i by latał elegancko.
Im dłużej jeździsz, tym bardziej zwalniasz. Dasz trochę pizdę, pójdzie szybciej, to i pójdzie lepiej.
Ale co z tego, jak ma kurwa i tak takie Ale przecież widzisz, że on wcale nie daje w pizdę praktycznie? Nie słyszysz tego w ogóle?
Już myślałem, że chyba przyjedzie.
Ale to nie musi dać pizda mocno ścisnąć.
Po prostu ma lekki samochód i dlatego lata.
Lepszy samochód i on sam leci.
A tu nie ma dupy.
Robimy bombę. Robimy bombę. Dziś będziesz tańczył przez całą noc, a zimne piwo napędzi twe ciało. Gdy zagra muza, poczujesz moc, na plecach dreszcze, których ciągle ci mało. Już jedna niunia wygina się, wie doskonale, Co dziś się tu stanie? Porozmawiamy i powiem jej, zjedzmy kolację i późne śniadanie. Robimy pompę, nie damy zasnąć. Muzyka disco opanuje miasto. Rośnie ciśnienie, szaleją ciała. To nie przypadek, pompa tak już działa. Robimy pompę, nie damy zasnąć. Muzyka disco opanuje miasto. Rośnie ciśnienie, szaleją ciała. To nie przypadek, pompa tak już działa. Kolejny weekend, a pompa trwa. Wpadasz do klubu i klimat się zmienia. Są fajne laski, muzyka gra, tańczysz do rana.
Nie.
Pierwszy? To jechaj.
Come to me and I shall give you peace. Come to me, lay down your head. Touch the rain and feel the summer breeze. Say the things we've never said. I'll keep you from the world outside. I will never let you go. I'll be the thing you dream about. Come to me and you will know. I adored you before I laid my eyes on you. L'amour toujours. I just can't take my eyes, can't take my eyes off you. Follow me to where the rivers meet. Tell me I belong to you. Feel the grass crumble beneath your feet. Set me free and let me loose. Take my heart, for it is yours to keep. Shackle my spirit to you.
Kurwa, daje.
You are mine and mine eternally. Come to me, you always knew. I adored you before I laid my eyes on you. L'amour toujours. I just can't take my eyes, can't take my eyes off you. I adored you Before I lay my eyes, I lay my eyes on you. La moto I just can't take my eyes, can't take my eyes off you.
Balanga do rana, robimy na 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 na. Dziewczyny do wzięcia, pijemy do odcięcia. Balanga do rana, robimy na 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 na. Tu rządzi nocna zmiana, najbardziej najeba.
Albo gwoździe są pijane.
12 razy w roku, jak na rozmowach w toku. Przyjaciół zgrana paczka, spotykasz, lubisz się. Od piątku do niedzieli, zatańczyć, szyję strzelić, pogadać o problemach, nikt tu nie wstydzi się. Początek zawsze drętwy, kumpel znów wyklęty. Dziewczyna się wydziera, tylko nie napij się. Wino, wódeczka, piwo, życie, czas płynie żywo. Pan trącił pana łokciem, no i zaczęło się. Skąd jesteś, co robisz, czy na siłkę chodzisz? Kieliszek za kieliszkiem, rozmowa klei się. Ci sami znajomi, barman z kolejką goni. Nie pękaj, co się boisz, kumple odwiozą cię.
Kurwa, zrobił to jebane.
Balanga do rana, robimy na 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 na. Dziewczyny do wzięcia, pijemy do odcięcia. Balanga do rana, robimy na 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 na. Tu rządzi nocna zmiana, najbardziej najeb... Balanga do rana, robimy na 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 na. Dziewczyny do wzięcia, pijemy do odcięcia. Balanga do rana, robimy na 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 na. Tu rządzi nocna zmiana, najbardziej najeba...
Czas miło nam upływa i tak to czasem bywa, że wpadnie ktoś na kogoś, no i zaczyna się. Gdzie ty się podziewałeś, ty ciężką pracę miałeś, kieliszek za kieliszkiem, rozmowa klei się. Ta sama historia na Śląsku nad ranem, w Warszawie na przystanku, Krupówkach w